Serdecznie Państwa witam na konferencji prasowej poświęconej kolejnej edycji festiwalu. Tym razem jest to 35. edycja festiwalu, jubileuszowa. Z nami jest pan prezydent, pan Mariusz Chrzanowski. No i chciałbym, żeby pan prezydent, organizator naszej instytucji, gospodarz miasta.
To wydarzenie rangi międzynarodowej i cieszę się z tego jako prezydent miasta, ale też, jak pan dyrektor powiedział, jako widz festiwalu, że ta walizka rozsławia naszą Łomżę, daje nam też możliwość uczestniczenia w niezwykłych wydarzeniach kulturalnych, w niezwykłych przeżyciach emocjonalnych. Skala, która tutaj w naszym mieście ma miejsce, skala tego poziomu międzynarodowego kunsztu artystycznego jest na najwyższym światowym poziomie. Odnośnie repertuaru, odnośnie imprez i tej imprezy konkursowej, imprez towarzyszących, to już pan dyrektor na pewno w sposób szczegółowy się odniesie. Ja zachęcam mieszkańców Łomży do aktywnego uczestniczenia w walizce i to w tych właśnie wydarzeniach, które odbywają się czy w teatrze, czy w hali kultury, bo też część spektakli będzie odbywała się w hali kultury.
Życzę wszystkim organizatorom festiwali, żeby ich prezydenci byli tak na bieżąco z imprezą, czy z imprezami, jak jest pan prezydent Chrzanowski. A to dlatego, że jest po prostu widzem i ogląda w zasadzie wszystkie spektakle i dla młodzieży, i dla dzieci, i dla dorosłych. Więc bardzo dziękuję, panie prezydencie. W tym roku zaprosiliśmy 12 zespołów do konkursu głównego. Bardzo mi zależało na tym, żeby festiwal miał charakter inkluzywny, żeby każdy widz czy każdy mieszkaniec naszego miasta mógł sobie coś wybrać. Dlatego że ten festiwal nie jest tylko dla środowiska, ale przede wszystkim jest dla mieszkańców, przede wszystkim jest dla Łomży, dlatego że on społecznie od wielu lat ewoluuje, że mieszkańcy miasta czekają. Niektórzy czekają na wydarzenia, które odbywają się w salach teatralnych, a niektórzy czekają na spektakle uliczne. I stąd ta jego inkluzywność, że mamy spektakle i dla mniejszych dzieci, i dla młodzieży, ale również i sporo jest spektakli dla dorosłych. Ten program festiwalu jest rzeczywiście bardzo bogaty, dlatego że obejmuje 20 wydarzeń. 12 spektakli w konkursie, 8 poza konkursem. Dodatkowo różne przestrzenie miejskie, Hala Kultury jako sala teatralna, tutaj w teatrze, a przede wszystkim no, mnie cieszy właśnie, że możemy gdzieś tam wyjść blisko, blisko mieszkańców Łomży, a poza tym wiem, że mieszkańcy też i czekają na tego typu wydarzenia, dlatego że raz w roku jest takie święto, święto teatru.